Dzień dobry Państwu, witam serdecznie na kolejnym naszym przedostatnim zebraniu naszej komisji w roku dwa tysiące trzynastym.
Dzień dobry.
Informuję, że kolegę Henryka Wójcika oddelegowałem na poważne rozmowy dotyczące naszej gminy, dotyczące drogi w jego obrębie.
Tłuszczańskiej.
obrębie. Udał się pan kolega Henryk Wójcik służbowo w sprawie tej podróż służbową do Warszawy.
W podróż.
Mam nadzieję, że na kolejnej komisji przekażę, przekażę, przekażę swoje spostrzeżenia z swojego wyjazdu.
Dotacja przyznana, tak? Dotacja przyznana. Środki.
Słucham?
Środki przyznane na Tłuszczańską.
I właśnie nie wiem.
Nie. Na razie Schetynówka jeszcze nie przyznana i prawdopodobnie nie
Pojechał, pojechał w tej, pojechał, udał się, udał się
No ale nie
będzie przyznana.
służbowo w tej sprawie.
będzie?
Nie, było to,
No wczoraj w wieściach się ukazało, że,
No to sprawdź o ranku.
było to dla niego niespodzianką. Dzisiejszy dzień. W każdym razie wyraziłem zgodę.
Ale co się ukazało w wieściach, że co?
że przyznane dla Tłuszczańskiej.
Wyraziłem zgodę, wyraziłem zgodę, żeby kolega Henryk udał się na rozmowy w sprawie tej.
Jak dadzą, to dobrze, bardzo dobrze. Niech dają.
Dzisiejszy pro, pro, plan naszego zebrania był, był następujący. Mieliśmy się dzisiaj zapoznać, poznać, poznać, przepraszam, poznać nową panią
Komendant.
komendant naszej policji, ale ponieważ w ostatnich, w ostatnich,
Będzie kobieta? Na razie jest pełniący obowiązki.
w ostatnich dniach zmieniły się kolejny raz te obowiązki, więc tutaj na razie ta, ta pani jest nieobecna, jest, nie pełni tychże, tychże obowiązków, skąd, stąd nasze rozmowy z nią dzisiaj zawieszono.
Zawieszony.
Yy, czyli w drugim punkcie byłoby yy, zapoznanie się z pismami, sprawy różne. Tutaj kolega Włodek ma yy, <clears throat> bardzo cenne uwagi. Yy, przystępujemy zatem, jeżeli będą jakieś jeszcze inne, bardzo proszę. Pismo mamy do zapoznania się z drugiego grudnia, a więc jeszcze ciepłe, dotyczące, dotyczące, informa- dotyczące nadania nazwy ulicy w miejscowości Rudniki Kury. I tutaj ten wstęp, te, tego wstępu tutaj sobie daruję. Zgodnie z paragrafem piątym ustęp drugi rozporządzenia Rady Ministr, Ministra Administracji i Cyfryzacji z dziewiątego stycznia dwudziestu trzeciego roku w sprawie ewidencji miejscowości, ulic i adresów.
Dla każdej ulicy, każdego placu posiadającego nazwę tworzy się odrębne, ciągłe zbiory numerów porządkowych w sposób zapewniający przestrzenną regularność każdego z tych zbiorów oraz unikalność jego elementów. Zachowując w miarę możliwości istniejące numery porządkowe ujawnione w ewidencji numeracji porządkowej nieruchomości oraz dotychczasowe zasady tej numeracji. Z powyższego przypisu wynika, iż nazwa ulicy powinna pełnić przede wszystkim funkcje informacyjne i identyfikacyjne. Powinna być jednoznaczna i unikalna, nie zaburzając przy tym ładu przestrzennego i regularności numeracji porządkowej. Nadanie jednej ulicy, uli, nazwy ulicy w dwóch miejscowościach, to jest Kury i Rudniki, spowodowałoby wiele kłopotliwych sytuacji, głównie dla mieszkańców. Zaburzyłoby to również ład przestrzenny, ponieważ na pewnym odcinku drogi, gdzie przebiega granica między obrębami, numeracja porządkowa rozpoczynałaby się od nowa, o czym mówi paragraf piąty ustęp trzeci wyżej wymienionego rozporządzenia. W związku z powyższym zasadne jest nadanie nazwy ulicy, nazwy Aleja Anny Walentynowicz drodze gminnej w miejscowości Rudniki, gdzie faktycznie zamieszkiwała pani Anna Walentynowicz, zgodnie z sugestiami Rady Miejskiej w Tłuszczu. W podpisie pan Tomasz Jusiński, magister, sekretarz gminny. Czy coś w tej sprawie mamy, mamy jeszcze do, do ukrycia, do, do, do powiedzenia, kolego?
Do ukrycia? Do ukrycia to chyba nie.
<laughs> Do ukrycia, tak nie, przekornie powiedziałem.
Nie no. Wie pan, no tutaj się... Kto podpisał to pismo?
Podpisał sekretarz.
No więc co ja mogę tutaj?
Nic, dobrze.
Zgodnie z prawem trzeba się przychylić. Co my tu możemy na,
Informuję wobec tego dalej, przechodzimy.
na przeciw?
Informuję, że pan Radosław Lubiak opracował taki oto, taką oto, taki oto plakacik dotyczący tego, o czym mówiliśmy na komisji, na zebraniu komisji ostatnio, dotyczący konkursu na dekorację bożonarodzeniową na, na, na naszej, w naszej, w naszej gminie, na posesjach i w ogóle. A więc odczytam. Burmistrz Tłuszcza, Komisja Ładu, Porządku, Ochrony Środowiska Rady Miejskiej w Tłuszczu, przewodniczący Komisji Oświaty, Ogłaszają, <clears throat> ogłaszają, przepraszam, konkurs na dekoracje bożonarodzeniowe posesji. Konkurs zostanie przeprowadzony w dwóch kategoriach. Pierwsze obiekty prywatne, drugie obiekty użyteczności publicznej. Pisemne zgłoszenia należy składać w biurze obsługi interesanta Urzędu Miejskiego w Tłuszczu lub przesłać drogą elektroniczną na adres urzędu. Termin zgłoszeń do, do trzeciego stycznia dwa tysiące czternastego roku. Ocena obiektu, obiektów zgłoszonych do konkursu nastąpi ósmego stycznia dwa tysiące czternastego roku od, od godziny piętnastej trzydzieści. Konkurs zostanie rozstrzygnięty w styczniu dwa tysiące czternastego roku. Bardzo dziękuję panu Radkowi, jak również naszej pani Karolince, która tę sprawę pilotowała. Bardzo, bardzo pani dziękuję.
Nie ma za co.
Te, te plakaty, ta forma już jest na stronie internetowej, jak również na sesji, która będzie niebawem. Sołtysi wszyscy otrzymają, radni również, także to gminę, że tak powiem, obejmie informacja w całości. Dobrze, to, to, to kolejny temat. Kolejny temat to dochodzą, dochodzą takie właśnie niepokojące spostrzeżenia o coraz większej masie, ilości zwierząt dzikich na naszym terenie i szkód powodujących w związku z ich pobytem. Przykładem tego tutaj kolega Włodek, bardzo proszę, oddaję głos.
Proszę Państwa, e, dowiedziałem się, że u nas e, po rozbiórce budynku na ulicy Kolejowej przy gimnazjum, tam było gniazdo, e, prawda, lisów.
Wow.
No i te lisy tam wystraszyły jedną panią, e, prawda, no już pan Sebastian się zajął, no nawet dziś, to już trzecie zgłoszenie miałem, dziś jadąc tutaj do urzędu, miałem trzecie zgłoszenie, że te lisy są, nawet pani mówiła, że matka plus dwoje e, małych. E, Także e, byłem u pana Sebastiana, pan Sebastian sprawę pilotuje, już jest powiadomiony weterynarz, także sprawa jest już pilotowana, zajmą się tym, no ale to patrzcie, w mieście, prawda, w sumie ruchliwe ten, ten, tamto miejsce, nie?
No.
I lisy, no.
A w którym miejscu w Łodzi to jest?
Przy samym gimnazjum, jak kolejowa ulica jest tam trzeci dom, tam taki drewniany był dom, rozebrany jest.
Po drugiej stronie, tak?
Sam?
Po drugiej stronie gimnazjum.
Po tej stronie co gimnazjum.
Po tej stronie.
Zaraz za gimnazjum.
Aha, tu.
Gimnazjum, warsztaty i... No tak.
To przy samej kolei tutaj.
No nie no, do kolei jeszcze jest sporo. No między gimnazjum a koleją, powiedzmy po środku, no nawet może bliżej gimnazjum, no.
No wiem, wiem.
Tak to wygląda. No i, i, i prawda, no ludzie się obawiają, bo to jednak są lisy, no, różnie bywa, są wściekłe, czasami różnie.
Taki był tam drewniany.
W każdym razie temat jest już pilotowany, pan Sebastian wie i weterynarz jest powiadomiony, no moim obowiązkiem jest poinformować również komisję, że coś takiego ma miejsce u nas, prawda, w tym w naszym mieście i w gminie, no nie?
Tak. Tak. Tak.
Także tak wygląda sprawa. Wszystko jest już pilotowane. Mam nadzieję, że może złapią ich, bo te lisy tu mieli norę i one idą gdzieś, ale wracają, bo tu ich jest miejsce, no nie? Dlatego one się pokazują, bo i, prawda, na przejeździe kolejowych widziano ich te lisy, no. Także one tu się przemieszczają, no i
Sprowadziły się skądś do Tłuszcza, popatrzyłem, opuszczona posesja, więc trzeba
no właśnie.
Mhm.
zagospodarować.
No.
Także tyle mam do powiedzenia, jeżeli chodzi o ten. No jeżeli chodzi natomiast o rozładunek, no widzę, że jest już rozładunek tego węgla, jest już tam, jest tak, jest już ten inwestor zachowuje się należycie, także na razie nie widzę żadnych problemów.
Aha. Na rampie. <clears throat>
No zgłaszam to, bo był temat na poprzedniej komisji, wszystko widzę jest w dobrym kierunku.
Tak.
Tutaj, panie przewodniczący, pojawił się też problem dzików.
Dziękuję. Proszę.
Na ulicy Racławickiej ostatnio się tutaj pojawiły, koło posesji tam pana Kalewskiego Andrzeja, jak jest ta działka za jego domem, o godzinie przed szóstą rano gromadkę tych dzików tam widziano, także tutaj no, skarżą się tak samo ludzie na to, że niszczą uprawy, łąki i tym podobne.
Proszę.
Tam, Adam, na twoim terenie podobno jest dużo.
To znaczy, Tadziu, że tak lekko ci wchodzę w zdanie, wczoraj na komisji rolnictwa, <clears throat> no próbujemy skonstruować taki wniosek, tak?
Poruszaliście?
Żeby, żeby no, powołać, no, zwołać na radę z sołtysami. Tylko teraz kwestia dotyczy tego, oprócz sołtysów kogo jeszcze poprosić? Łowczych, firmy ubezpieczające tereny łowieckie i, i tereny uprawowe, prawda? No nie wiem jeszcze kogo, żeby coś w końcu zacząć z tym robić.
Mhm.
Zresztą to nie jest problem tylko naszej gminy, to jest problem ogólnopolski, bo tak jak powiadam, to się wszędzie takie rzeczy dzieją, z tym, że
To słyszymy i w telewizji, że tam i w miastach, ale tu...
jeszcze biorąc pod uwagę kwestie tam odszkodowawcze i tak dalej, no to ostatnio w gazecie było opisane, koło łowieckie trzy hektary zniszczonej kukurydzy wyceniło na sześćset złotych, natomiast biegły sądowy tą samą szkodę wycenił na dziesięć tysięcy osiemset złotych. Więc zobaczcie Państwo, jakie są rozbieżności, tak?
Ta rozbieżność. Tak, tak, tak.
A zniszczenia są potworne. No.
Tak, tylko że wiecie co, tylko tu należałoby, Adam, ja nie wiem, jakąś, czy szybko jakiś punkt, gdzie zgłaszać, no bo tak zobacz, jak na ulicy Rdzawickiej, no przecież to jest ruchliwa ulica. I niech tam ktoś idzie do pracy, czy
Dzieci do szkoły, do pociągu.
no może tak, no żeby one nie zaatakowały, bo to jest tak samo.
Znaczy, proszę pana, no nie wiem na ile jest to wierzyć w to lub nie, ale opowiadał mi to myśliwy przedwczoraj, że na stryjkach tam za szkołą, gdzie jest ta mleczarnia, dzik ganiał dzieci.
Tak? Och, jeja.
No to słuchajcie, no,
Ganiał tak jak pies za nimi po prostu, no.
No, współczuję.
Bo może dokarmiali, nie? Czasami jest tak, że dokarmiają dzieci i on się, prawda, przyzwyczai i chce, podobnie jak z łabędziami na rzekach, że w Krutyni powiedzmy nie płyną, chcą, żeby ich karmić.
Nie wiadomo, tak. W każdym bądź razie tej, tej zwierzyny łownej jest bardzo dużo.
No różnie to bywa, nie wiem.
No.
No ale to jest
Dobrze, że...
no jest zagrożenie.
zagrożenie przecież, jeżeli już załóżmy te, te lisy, prawda, tutaj gimnazjum, dzieci chodzą do gimnazjum, prawda, bliziuteńko to jest.
A są jakieś w ogóle odstrzały? Jakieś?
No tego nie wiem. W
No
No coś tam jest, ale wie
każdym bądź razie, no
właśnie, coś tam
pan.
jest jakieś
jest, ale...
<clears throat> Znaczy na lysy, na lysy na terenach łownych prawdopodobnie niemalże przez cały rok można polować, tak mówią myśliwi, ponieważ one są uważane za, za
zagrożenie, to trzeba...
Szkodniki.
szkodniki, tak? Natomiast tutaj na terenie miasta to nie wiem, czy wolno byłoby im do nich strzelać.
Mhm.
No na terenie miasta na pewno nie.
No ale tutaj z tego co słyszałem, jeżeli to jest matka i młode, to na pewno nie pozwolą, bo
To nie wiem. Kwestia tylko... No tak.
No tak.
młode by zginęły, to tutaj jest ochrona na pewno.
Myślę, że tutaj pan Sebastian, pan Sebastian zajmuje się już tą sprawą.
No i teraz kwestia nie wiadomo, czy nie jest to jeszcze wściekłe.
Tak, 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 no dziś właśnie jadąc.
Komisja Rolna wypracuje, wypracuje to.
No gdzieś w połowie stycznia będzie takie spotkanie tutaj, że tak powiem, i zobaczymy, co, co można...
Yy... Aha. No tak. Nie, sprawa bardzo poważna, tak.
Myśliwi tłumaczą się ze swojej strony, oni zupełnie to traktują inaczej. Inaczej do tego zupełnie podchodzą. Mówią, że tu się nic nie dzieje, jest wszystko w normie, prawda, tu o takie tam i tak dalej.
Nie ma problemu.
Dla nich nie ma problemu, tak. Dla myśliwych nie ma problemu. Problem jest natomiast dla, dla rolników i innych ludzi, prawda, że tak powiem, no postronnych, tak. Tak jak tutaj Tadzio mówi, w mieście zaczynają chodzić, prawda, i tak dalej.
No ale tutaj ludzie
No nie jest to ani miejscowość jakaś wypoczynkowa, tak jak nad morzem, gdzie, gdzie tam, ale to jest zupełnie co innego, tak.
dokładnie, tak.
Tak. Ja jeszcze na sekundę chcę wrócić do tegoż konkursu. Bardzo y, namawiam, apeluję kolegów, koleżankę radnych, y, żebyśmy poprzez sołtysów zachęcali y, mieszkańców na swoich terenach, żeby, żeby naprawdę było wesoło, y, mimo że i czasami smutno, ale, ale ta dekoracja jest to moment taki w ciągu roku, gdzie uważam, że powinno się to jakoś tak uzewnętrznić, te święta. Słuchajcie Państwo, Następna nasza komisja jest dwunastego, odbędzie się dwunastego grudnia, w czwartek o godzinie dziewiątej.
Grudnia dziewiątej.
Będziemy mieli już materiały na, na sesję. Myślę, że tak, że ta komisja na, na, będzie poświęcona
No tak, to już będą.
Zdominuje, tak.
głównie, zdominuje głównie, będę, będziemy prosić, będziemy prosić panią jeszcze skarbnik.
Budżet.
Potrzeba, potrzeba
No pewnie tak.
<coughs> No pani skarbnik jest
będzie.
No tak.
niezbędna przy budżetowej tym bardziej, no nie?
Tak, czyli tutaj pani skarbnik, obecność pani yy, tutaj jest jak najbardziej wskazana i będziemy, będziemy bardzo...
Tak. A później ósmego stycznia.
A później, tak, a kolejna komisja styczniowa to właśnie ósmego stycznia o godzinie piętnastej trzydzieści. Słuchajcie, mamy jeszcze jakieś, pań, proszę Państwa, na dzisiaj sprawy do podniesienia.
No dzisiaj nie, tylko może, ja, ale to można styczniową komisję, żebyśmy nie przeoczyli, zaprosić pracownika, który by nam przedstawił sytuację, jak ta ustawa śmieciowa u nas działa i, i jak to zbilansować po prostu cały rok, prawda?
No zbilansować, ale to my już rozmawialiśmy wcześniej, ale to trzeba
I czy ona jest zgodna z tym, co orzekł Trybunał Konstytucyjny?
Dokładnie, bo tam się pojawiają jakieś zmiany, czy, czy będziemy my musieli wprowadzać zmiany, bo tam jest ta górna granica opłat, y, też zmiana.
z tym, że to już będzie chyba w całym kraju, wszędzie to
No na pewno, ale
Bo to będzie
będzie ustawą, my
no to chcemy,
ogólnopolskie, tak.
musimy się dostosować, tak?
no to my chcemy wiedzieć, żeby ktoś nam tu przybliżył.
Tak, ale oprócz tego jak zamknął się rok, prawda, budżetowy, jeżeli chodzi o śmieci?
No i jak zamknął się rok, bilans. Tak, tak, jak ile osób podpisało, jak kontrole przebiegają i jak wpłaty, jak
Tak, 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 ogólnie tak. Całokształt.
Może...
wpływają. No jak ten rok po prostu, no nie cały, ale, ale żeby to się wszystko nam w jakiś tam sposób, no żebyśmy sobie przybliżyli temat i...
Tak. No coś wstępnie słyszałem, że około pięciu tysięcy trzeba dołożyć.
Bo, bo muszę wam powiedzieć, że ja nie widzę mniej śmieci u siebie w
pięć tysięcy więcej?
Coś słyszałem, że pięć
miejscowości.
Nie, mniej jest.
tysięcy każdy miesięcznie trzeba dołożyć.
Tam
No to by to jeszcze
No
te trzy dych
tak...
przy tej drodze wojewódzkiej od Miąsego do Jasienicy to
Ja myślę, że gdyby na, na koniu wszystkich tych, co nie podpisali, to te pięć tysięcy by się...
wrzucają?
No to będzie, no tylko na razie, no tak wstępnie słyszałem, no na ja, na, do końca to nie jest wiarygodne, dlatego czekamy, aż będzie informacja od pani skarbnik.
jest, jest. Pojawiają się te śmieci. To jeszcze nie ma tego nawyku, że jak coś jem w samochodzie, to w torebkę i zabieram i do domu wyrzucam, czy nie wiem, do jakiegokolwiek. Wyrzuca się przez okno.
To znaczy, ja miałem tutaj, koleżanka już czy jeszcze, tak?
Przejazd.
Już, proszę pana.
Znaczy mam taki, zresztą komisja prawdopodobnie podzieli mój wniosek.
Tak.
Sprawa jest teraz bardzo zauważalna w kwestii załączania i wyłączania lamp. Bynajmniej na moim terenie te lampy zdecydowanie mogą godzinę na dobę, godzinę na dobę mogą krócej świecić, tak?
Później. Tak.
Tak, oszczędność duża.
I to by było, to by było naprawdę nawet niezauważalne.
Sześć.
A następną godzinę to by było już zupełnie bardzo oszczędnie.
Tak.
No ósma godzina, po ósmej godzinie one się jeszcze świecą, prawda? Także nie dotyczy to akurat mojej miejscowości Grabowa, natomiast jadąc tutaj od Pulka w stronę, prawda, Białk, niemalże wszystkie te, te, te urządzenia tak
Tak, tak, tak. To...
Białek, tak?
od Tłuszcza, od Racławickiej praktycznie tutaj,
No nie, pan powiedział białk, no to białek, tak?
Białek, białek. Białek, białek.
Tak, tak.
od Tłuszcza do Białk, no.
No powiem szczerze, że ja tak co wyglądam przez okno, to lampy się palą, ale jeszcze jest widno. To i wieczorem mogłyby się trochę później zapalać. Aczkolwiek no teraz dzień coraz krótszy będzie. To nie wiem, czy to też opłaci się, bo niebawem, za ile?
No, to święta.
Za dwa, trzy tygodnie niecałe będzie ten najkrótszy dzień. Znaczy najkrótsza...
Nie, Włodek, ale ósma, ósma godzina to zdecydowanie, rozumiesz, jest za długo.
Nie, no tak. Nie, no to, to jest fakt.
Zdecydowanie jest za długo. Ja uważam, że one powinny gasnąć gdzieś po godzinie, nie wiem, yy, siódmej gdzieś trzydzieści nawet, bo no może siódmej trzydzieści w tej chwili to jest trochę... Ale siódma godzina to już jest górna granica, gdzie nie powinny się świecić. To jest kwestia sterowania, prawda? Bo nie jedne chodzą na, na tak zwanej fotokomórce, inne chodzą na zegarach, inne jeszcze mają inne tamte urządzenia załączające, także tutaj trzeba było to dostosować, tak?
Mm. Ustawienia, tak.
Ale jak słyszymy, że ma się zmienić, że tak powiem, że tak powiem konserwator, tak? To nie wiadomo, jak to będzie.
No, komunalne, tak?
No tak, no ale przejmą wszystko, całą konserwację, tak? Więc nie tylko wymiana żarówki, ale i wszystko, co jest z tym związane.
No to chyba, nie wiem, czy godzą się na to, czy...
Znaczy ja myślę, że w tym wypadku to nie mają, nie mają wyjścia. No co mają się nie, jak mogą się nie zgodzić? No to co, oni będą widzieć, że...
No ale jakieś rozmowy były prowadzone, no to chyba nie, nie...
No ale w mojej obecności nie, więc nie wiem.
No, chyba nie było tak, że przejmiecie i już, tak? Chyba musiały być jakieś rozmowy prowadzone.
No wydaje mi się, że to pewnie będzie na tej samej zasadzie, jak mają dotychczasowi, że tak powiem, konserwatorzy, tak? Na, na podobnych warunkach.
Dobrze. W tym momencie już piszę wniosek. Tak, wniosek musimy napisać, żeby pani, skar pani skarbnik do nas zaszczyciła naszą, naszą komisję. Dobrze, już jestem ku końcowi. Są pytania jeszcze na dzisiaj? Nie ma.
No, koniec roku to tak.
Bardzo dziękuję. Bardzo dziękuję za przybycie. Zamykam posiedzenie naszej komisji. Dziękuję bardzo.